W obecnych trendach medycyny estetycznej bardzo popularne jest powiększanie ust i wolumetria twarzy. O powiększaniu ust już nagrałam kilka filmików, do których Was serdecznie zapraszam, a dzisiaj opowiem Wam więcej o wolumetrii i o tym, co ja myślę na ten temat. Zresztą jak zwykle. Słuchajcie dalej. Wolumetria najczęściej kojarzona jest teraz z zabiegami z kwasem hialuronowym, który jest podawany po to, żeby właśnie zwiększyć i wymodelować naszą twarz. Ale wolumetria to nie jest tylko kwas hialuronowy. Wolumetria to są wszystkie zabiegi, które docelowo powodują, że nasza twarz zwiększa objętość. Tak, wolumetria jest od słowa volume, czyli objętość. Czyli to nie jest tylko kwas hialuronowy, ale także stymulatory tkankowe typu Sculptra, typu Radiesse, czy także lipotransfer, czyli przeszczep tkanki tłuszczowej na przykład w okolicy twarzy. Z racji tego, że obecnie najczęściej jednak słowem wolumetria, terminem wolumetria posługujemy się przy kwasie hialuronowym, skupię się właśnie na tym. Co możemy, jaką okolicę możemy poddać zabiegom wolumetrycznym? Zaczynając od góry, możemy podać preparat w okolice skroni, możemy podać preparat w okolice kości jarzmowych, kąta żuchwy czy brody. To są takie cztery, powiedzmy, najbardziej standardowe punkty, w których podajemy kwas, żeby wymodelować naszą twarz i właśnie to są takie zabiegi wolumetryczne, często tak właśnie całościowe na twarz. Dlaczego wykonujemy zabiegi wolumetryczne na twarzy? W medycynie estetycznej, takiej idealnej dla mnie, wykonujemy je dlatego, żeby poprawić utraconą już objętość na twarzy, którą tracimy wraz z wiekiem. W obecnych trendach jednak często te zabiegi wykonują dziewczyny młode po to, żeby bardziej podkreślić, wymodelować swoją twarz, nadać jej takiego kształtu literka V, taki V-kształt, żeby wyglądać młodziej, żeby wyglądać smuklej. Tak jak powiedziałam w sumie zdanie wcześniej, w mojej idealnej medycynie estetycznej i dla wszystkich z Was, którzy mnie już znają, którzy mnie słuchają, wiedzą, że jestem zwolenniczką medycyny estetycznej anti-aging, profilaktyki starzenia, więc dla mnie takie zabiegi wolumetryczne mają sens wtedy, kiedy chcemy nadbudować tą utraconą objętość, kiedy chcemy troszkę załatać i podeprzeć troszkę tą naszą twarz, żeby tak nie opadała.
Nie jestem zwolennikiem tej drugiej medycyny estetycznej, czyli zmieniania kształtu twarzy, zwłaszcza u osób młodych, dlatego że niesie to też szereg minusów na przyszłość. W momencie, kiedy dodajemy sobie objętość na twarzy, każdy kolejny zabieg, rok w rok, kumuluje nam jednak ten kwas hialuronowy, co powoduje, że mamy większe ryzyko działań niepożądanych w danej okolicy. Większa ilość kwasu to przede wszystkim mniej naturalny wygląd. Większa ilość kwasu to większy nacisk i ucisk na tkanki i każdy zabieg może spowodować, że dojdzie do ucisku naczynka krwionośnego. Po trzecie, im większa ilość kwasu, tym większe ryzyko powstania biofilmu, o którym mówiłam przy okazji filmiku z powikłaniami po kwasie hialuronowym. Biofilm wytwarza się wtedy, kiedy dochodzi do rozrostu bakterii na tym właśnie implancie na tym żelowym implancie z kwasu hialuronowego. Im więcej tego żelowego implantu, tym większe ryzyko biofilmu. Druga rzecz, druga sytuacja, drugi punkt, dlaczego nie jestem zwolennikiem takiej wolumetrii, jest to, że właśnie nie wygląda się naturalnie. I tak, na zdjęciach na Instagramie, tych takich pięknie wykadrowanych, przy wymodelowaniu kąta żuchwy widzimy piękny kąt, widzimy ostre rysy, tą młodość, witalność, że wszystko jest takie napięte. Ale nie myślimy wcale o tym, że patrząc się od przodu, nasza twarz jest szersza. Tutaj dodajemy dużo preparatu, żeby wymodelować, wykonturować ten kąt żuchwy i dodając ten preparat poszerzamy sobie tutaj twarz. Jeśli chodzi o takie modelowanie twarzy, jeśli chodzi o ten dół twarzy, często u osób młodych my tak mamy do czynienia z bruksizmem i żeby zrobić taki większy, powiedzmy, V-kształt, możemy popatrzeć na to, czy mięsień żwacz nie jest nadmiernie napięty i czy podając botoks, rozluźniając ten mięsień, nie podziałamy tak jakby na dwa problemy jednocześnie, czyli na bruksizm, na nadmierne napięcie, jak i właśnie na ten zbyt okrągły kształt twarzy, a możemy uzyskać dzięki temu troszkę taki właśnie V-kształt. To jaką mamy alternatywę do wolumetrii twarzy kwasem hialuronowym? Stymulatory tkankowe. Efekty nie są takie spektakularne, efekty nie są na już, ale efekty są. W obecnych czasach, ku mojemu wielkiemu szczęściu, medycyna estetyczna staje się coraz bardziej popularna, dlatego do naszego gabinetu przychodzą coraz młodsze osoby. Przychodzą osoby, które mają mniej niż 30 lat, I chciałabym, żeby zostały w naszych gabinetach przez kolejnych 30 i więcej następnych lat. Dlatego musimy pomyśleć z głową na temat zabiegów, które wykonujemy. Musimy z głową obmyślić cały plan działania, dlatego że powtarzanie zabiegów wolumetrycznych z kwasem hialuronowym, dokładanie kolejnych mililitrów kwasu w policzki nie przyniesie nam wiele dobrego, a musimy zastanowić się, jak dana osoba, jak ja będę wyglądała za 10 lat po stosowaniu zabiegów, które zaczęłam stosować już w tym czasie. Dlatego stymulatory są według mnie bardzo dobrym rozwiązaniem, także wolumetrycznym na tego typu problemy i dzięki pobudzeniu naszych naturalnych mechanizmów odbudowy, odnowy skóry i komórek naszej skóry sprawimy, że za 10 lat będziemy wyglądać dobrze, ale naturalnie, ale cały czas będziemy sobą i nie będziemy zmieniać tych rysów twarzy. Jeśli natomiast faktycznie masz potrzebę takiej zmiany rysów twarzy, zrób to rozsądnie, zrób to z głową i zrób to w rękach sprawdzonego specjalisty, po to, żeby mieć pewność, że właśnie za 10 lat także będziesz wyglądać dobrze. Stając na obronę wolumetrii z kwasem hialuronowym, wiem, że są osoby, które faktycznie tego zabiegu potrzebują. Wiem, że są osoby, które nawet mimo młodego wieku, czy też w starszym wieku, mają potrzebę odbudować tą utraconą objętość na naszej twarzy, czy mają potrzebę faktyczną wypełnienia doliny łez kwasem hialuronowym, czy na przykład wyrównanie asymetrii twarzy, tych proporcji twarzy, żeby zachować prawidłowe proporcje na twarzy i na przykład faktycznie wysmuklenie bródki, czy uwydatnienie kątów żuchwy, wykonturowanie kątów żuchwy. Są też takie osoby, dlatego nie traktujcie wszystkiego, co tutaj powiedziałam, tak jeden do jednego, dlatego że każdy z nas jest inny i chciałam Wam tutaj tylko zaznaczyć fakt, że wolumetria to nie tylko kwas, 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 powtarzany rok w rok w tym samym miejscu. A jeśli chcecie wiedzieć więcej na temat stymulatorów tkankowych i tego, jakie efekty mogą nam przynieść, zajrzyjcie do mojego innego filmiku o stymulatorach, który pojawi się tutaj.